Witam wszystkich w kolejnym odcinku, to już będzie piąty odcinek naszej drugiej serii od tego pamiętnego, nieszczęśliwego wypadku z moim komputerem. Wiem, że jest noc, ale chcę wam pokazać troszkę zmian. To jest między innymi jedna z nich, ale nią się zajmę na koniec. Po pierwsze, co zrobiłem? To jest to pomieszczenie, które też zaczęliśmy kopać, tadam. Żeby wam pokazać dosłownie, to wejdę na samą górę. O, tutaj jest to pierwsze, no to jest nasza ziemianka, prawda? Którą wykopałem na początku. Potem zacząłem robić tutaj w dół, czyli no jeszcze nie wiem, do czego wykorzystam to pomieszczenie, chyba raczej do niczego. Bo i tak i tak następny odcinek albo ten już poświęcę na szukaniu gliny, więc tutaj sobie zrobiłem różne te, no, <clears throat> różne skrzynki. O, tutaj jest mało widoczne, to jeszcze walnę sobie tu, o. Proszę, drewno wyroby, kamień wyroby, ziemia, piasek, gravel. To, że są wyroby pod kamień, to nie znaczy, że to są kamienne wyroby, tylko i kamień, i wyroby, tylko że nie chce mi się marnować miejsca i pisać i. Także wiecie. Tutaj mamy sadzonki i zdobycze. Zdobycze chodzi o rzeczy wypadające z potworków głównie. Narzędzia. To wszystkie narzędzia mam już ze sobą. Tutaj też jest mało światła. O. Tutaj mamy węgiel. Tu mamy surowce przetopione. Na razie tu nic nie ma, ale tu będzie metale, złoto, metal, szkło, wszystko. Myślę, że czerwony piasek i diament też będę tutaj składował. Oraz rupieci i szpargały, tak to nazwałem. No, takie rzeczy niepotrzebne, prawda? Czyli nie wiem, na przykład jajko. Chociaż teraz to jajko, no można z jajka zrobić kurczaka, prawda? Ale nie wiem, na przykład tak jak dynia, no nie mam jej teraz do czego po prostu... Nie mam jej do czego zużyć. Także wiecie. Zrobiłem sobie tutaj taki ten, miałem taki szklany kawałeczek, żeby widzieć noc, dzień i tak dalej, jak jestem tutaj. Miałem z tym małą nieprzyjemną historię, bo jak to kopałem, to do środka wleciał mi pająk, bo kopałem to w nocy, oczywiście w poprzedniej nocy. Wleciał mi pająk i mnie zabił, no i tyle. Teraz schodzimy na dół. Tu nie, przygotowałem sobie, żeby dalej kopać, nie wiem, czy będę to robił. Tutaj kopałem, kopałem, kopałem w tą stronę, na tym pasku i doszedłem do takiej małej grotki. O, gdzieś tu jest zombie. Ale raczej nie tutaj gdzieś, tylko gdzieś tam na zewnątrz. Pewnie nade mną jest zombie. Tutaj też już pierwszej nocy jak to wykopałem, to już mi podleciały tutaj creepery i próbowały się dostać do środka. Oczywiście nie mogą, bo jest szkło. Ale to też tak, żeby widzieć, czy jest dzień, czy noc. Oraz jeszcze jedną rzecz zrobiłem.
Zrobiłem sobie, zacząłem kopać w tą stronę, bo uznałem, że będę kopał w każdą stronę góry, aby z każdej strony góry mieć taki, o, taki jak tam i tam na. Jak stoję, to na prawo i na lewo mam widok przez szkło, a tutaj dość nisko wyszedłem, bez żadnej skarpy ani nic, więc uznałem, że sobie zrobię basztę. O, oj, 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 oj. I sobie zrobiłem basztę, tak. I mamy tutaj basztę i mogę z niej patrzeć. Na razie, no, wy nic pewnie nie widzicie tam co jest, ja tam widzę kilka potworków po plaży. Czekajcie. No, na plaży jest troszkę potworków, ale to na razie ich nie będę denerwował ani zapraszał. O, pająk. He. Siema. Wyszedłbym po to, ale się boję. Głównie kopałem to po to, żeby zdobyć jak najwięcej kamienia. Kamień był mi potrzebny do wykonania tych wszystkich, oczywiście, tych, no, narzędzi. Stone Pickaxe. Pickaxe. <laughs> To śmiesznie brzmi. Pickaxe. I jeszcze mamy shovel oraz sword i tak dalej. Skoro to jest pickaxe, to ciekawe jak jest ta siekiera. Dobra, zobaczymy się rano. Jeszcze tylko przed wyjściem to... Chociaż może nawet nie. Chociaż może przydałoby się zabić dwie świnki, upiec je. W jednym z tych dwóch, o tutaj pięknych moich... No, pięknych moich, co to jest? Piecach. Moich pięknych piecach. Upiekę jeszcze ze dwa kawałki szynki, jak będzie ranek, to pójdę. No i wtedy was zawołam, znaczy zawołam, włączę nagrywanie. Więc widzimy się za chwileczkę. No jestem z powrotem, chwila minęła, już jest raneczek, jak widzicie, już tam się zombie jakieś palą. My zaraz będziemy wychodzić po świnki, a potem będę leciał zdobyć troszkę tych pysznych świnek. O, niech się wszystko spali do końca, nie będę ryzykował. Zobaczymy. Jest hard, jesteśmy hardkorami i gramy na hard, pamiętajcie o tym. No jarajcie się, chamie. Dobra. To jest tylko creeper. To idziemy wybić te creepery, czy nie? Jak myślicie? No nie wiem. Nie chcę ryzykować znowu utratą wszystkiego. Ale one są przy świniach. Muszę iść zabić te creepery, bo one są przy świniach. Chodź, chodź, chodź. Nie dwa naraz, nie dwa naraz. Aaaa!
No jeszcze mi gdzieś tutaj szkielet. No, jak to jest możliwe? Nie no, to już po prostu była lekka przesada. Pa, pa. Oj, oła. Oj, oj. Nie, teraz już koniecznie muszę iść jakieś świnki zdobyć. Pa, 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 pa. Oj, trochę się oddaliłem od mikrofonu, mam nadzieję, że nie będzie tego aż tak słychać. No dobra. Ale jak już dobrze wiecie, jestem kompletnym idiotą i czasami robię debilne rzeczy. Czasem bardzo debilne. Czemu owce nie dają baraniny? Dobrze by Notch zrobił, jakby zrobił w następnym update'cie jakimś takim ważniejszym, że każde zwierzę dawałoby jakieś pożywienie, bo tak zabijanie tylko świniek jest nudne. Świnki są tu... O, tam widzę świnki. Świnki są demoralizowane. Nie demoralizowane, tylko... No jak to się mówi? Oj, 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 ale lak. Świnki są tutaj dyskryminowane, z tego co ja zauważyłem. Ponieważ zmuszane są do bycia zabijanymi. Tak, wiem, głupio to brzmi. Ale nie wiedziałem co innego powiedzieć. Dobra, chodź tu, świnko. Raden bekon. Bacon! To nie jest bekon, to jest świński tłuszcz. A, was też mogę zarżnąć, zrobię sobie zbroję. Dobra. Pa, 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 pa. Dobra, jesteś głupią krową, bo nic z ciebie nie wypadło. O, no cześć. Geronimo. A nie było Geronimo. Już myślałem, że będzie Geronimo i świnka wyskoczyła i zabiła się sama. Nie miałbym jej na sumieniu, a tak to muszę ją mieć na sumieniu. A ja nie lubię mieć zwierząt na sumieniu. Nie jestem jakimś żadnym zabijaczem. O, Creeper. Ty mendo wredna, chodź tu. Come on, come here. Come to daddy. Nie podejdziesz, co? Za tępy jesteś. A ja do ciebie podejdę i cię... Ah. Jakiś taki strasznie jasny ten creeper, nie? Nie wydaje się wam? Oła. Au. Boże, strasznie mi się tnie. Mimo że mam dobrą ilość FPS-ów, to strasznie się tnie. Nie wiem, czy to zauważyliście. Au, no, kurde. Świnki. To wygląda dość ciekawie. Świnki, świnki, świnki. Węgiel. Super. Ja tyle węgla szukałem, a tu węgiel. No spoko.
Już nic nie będę mówił na ten temat. O, strzały sobie zbiorę, przydadzą się później, jak zrobię sobie łuk. Pa, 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 pa. Ja chcę świnki. Wszystko jest tutaj, jak, nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystko jest odwrotnie niż ja chcę. Chcę węgla, węgla nie ma. Chcę świnki, świnek nie ma. Ciekawe, czy jak będę chciał przeżyć, to też nie przeżyję. No też nie, bo już mi się zdarzyło kilka razy przecież. Chciałem przeżyć, nie przeżyłem. Spotkania z różnymi stworami tutaj, minecraftowymi, wrednymi i tak dalej. Dobra, będę musiał się zadowolić tymi dwoma sałekami, ale no to...